Zastanawialiście się kiedyś, co robią kury, kiedy nikt na nie nie patrzy?
Operacja przykrywka! Żadna mnie stąd nie ucieknie, rozumiecie? Burza wasza morda!
Musimy się stąd wyrwać. Ostatnia próba ucieczki nie zakończyła się pełnym sukcesem.
Te kury planują małą zrywkę.
Nasz plan brzmi, spróbujemy na tym. Może się udać.
Teraz spotkały swoją jedyną nadzieję.
Dziękuję, szanowni państwo, to był niezapomniany wieczór.
DreamWorks Pictures przedstawia
Mówcie mi Rocky.
Cóż pana sprowadza do Anglii?
Osławiona uroda tutejszych kur.
Bezczelni Amerykanie.
No cześć, cześć.
Przepłacani, przereklamowani i przepraszam bardzo.
Która pyta jest moja?
Co to jest?
Maszyna do placków. Wkładasz kurczaka, a wychodzą placki.
Uuu, a jakie placki?
Już niebawem przelecimy nad ogrodzeniem, ponieważ pan Rhodes pokaże nam, jak się to robi.
Powiedziałaś nad?
Ale ja wcale nie chcę być plackiem. Nie lubię przypraw.
Rocky!
Biegnę!
Twórcy nagrodzonych Oscarem przygód Wallace'a i Gromita
Nie bój się, zaraz sprowadzę mieszankę warzywną!
zapraszają na opowieść
Przecież musi być lepszy świat.
o marzeniach i lataniu.
Przy najmniej prawdopodobnym przypadku rozbitki należy spocząć czaszkę na kolanie.
Na prędce zmówić paciorek.
Uciekające kurczaki.
Pam jest tą, którą Greg chce poślubić. Na pewno spodobasz się moim rodzicom. Nim poprosi ją o rękę, musi poznać tato jej rodziców. To twój samochód? Ładny kolor. Sam go wybrałeś? Nie, przyjaciel. Czemu pan pyta? Podobno geniusze wybierają kolor zielony, ale ty go nie wybrałeś. Bądź wobec niego miły. Postaram się. Przekroczył ich próg. Greg także zajmuje się medycyną. Naprawdę? Jesteś lekarzem? Pielęgniarzem. Chyba niewielu mężczyzn się tym zajmuje. Wszedł między wrony. Kiedyś wydoiłem kota. Próbuję krakać. Nie sądziłam, że można wydoić kota. Wystarczy, że są sutki. Ja mam sutki. Czy i mnie byś wydoił? Ale mu to nie wychodzi. Nie najlepiej mi to wychodzi. Miażdżą nas, bo on gra jak panienka. Jest w nim coś, co mi się nie podoba. To jest wariograf. Chcesz spróbować? Zabawimy się. Mój ojciec tak naprawdę nie sprzedawał kwiatów. Będzie zabawnie. Czy kiedykolwiek oglądałeś pornosy? Nie. Uspokój się. Ponad 30 lat był agentem CIA. I pomyśleć, że bałem się go jako kwiaciarza. 19 miesięcy w wietnamskim obozie koncentracyjnym nauczyło mnie pokory, ale będę cię obserwował i znajdę na ciebie haka. Robert De Niro. Spuściłeś wodę? Ben Stiller. Nie. Co tak śmierdzi? Greg spuścił wodę i wylało szambo. Nie, nie cofaj. Znakomicie sobie radzisz. Reżyser filmu Austin Powers prezentuje swoją najnowszą komedię. Poznaj mojego tatę. Czego jeszcze uczyli cię w CIA? Mam też kolejne pytanie. Czy uważam cię za psychola? Odpowiedź brzmi tak. I pomyśleć, że on ma zostać moim zięciem. Pogodzisz się z tym?
To video, it's Wallace and Gromit. From the creators of Chicken Run.
They're critically acclaimed. They're Academy Award winners. And now they're together again in an all-new, wildly inventive animated feature-length video filled with unforgettable characters.
I've never seen anything like it.
Now you can own all the fun and excitement exclusively on video. DreamWorks and Aardman Animations present the award-winning Incredible Adventures of Wallace and Gromit, coming soon for you to own.
Oh, brilliant teamwork, man.
John Nash was one of the most brilliant minds of his generation.
Welcome to Princeton. Who among you will be the next Einstein?
Find a truly original idea, and it's the only way I will ever distinguish myself. It's the only way I will ever matter.
He saw the world
And where's Nash? Out there, looking for his original idea.
in ways that no one could imagine.
This flies in the face of 150 years of theory. Congratulations, John. It's the achievement of a lifetime.
From producer Brian Grazer and director Ron Howard.
I'm wondering, Professor Nash, if I can ask you to dinner. You do eat, don't you? How big is the universe?
Infinite.
How do you know for sure?
I don't, I just believe it.
It's the same with love, I guess.
The extraordinary gift
What can I do for the Department of Defense?
that set him apart
You are the best natural code breaker I have ever seen.
You've done your country a great service, son.
would push his mind
Get in.
What is wrong with you?
beyond its limits.
Somebody help me!
John, open the door. Talk to me. Tell me what happened.
It didn't happen.
This is not what I signed on for.
I'm not leaving.
Stop! You can't reason your way out of this. Why not? Why can't I?
I need to believe that something extraordinary is possible.
Universal Pictures, DreamWorks Pictures, and Imagine Entertainment present
You have to help me.
One Man's Journey to the Greatest Discovery of All.
You wanna know what's real? This is real.
Academy Award winner Russell Crowe, Academy Award nominee Ed Harris, and Jennifer Connelly.
Perhaps it is good to have a beautiful mind, but an even greater gift is to discover a beautiful heart.
A Beautiful Mind.
Filmu Shrek. Tekst polski Hanna Wichlińska-Kacprzak. Czytał Jan Czernielewski.